Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj do wypróbowania przepisu na burgera drwala inspirowanego popularną kanapką z McDonalda, czyli pyszne i sycące danie idealne dla wielbicieli fast foodów. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Przygotowanie burgerów rozpoczynamy od zrobienia sosu. Do miseczki przekładamy ketchup, dodajemy majonez oraz musztardę. Wszystko dokładnie mieszamy. Ser camembert przekrawamy wzdłuż na pół. Każdy krążek sera obtaczamy w bułce tartej, a następnie w rozkłóconym jajku. Czynność tę powtarzamy dwu-trzykrotnie. Tak przygotowane krążki sera smażymy na patelni z rozgrzanym tłuszczem z obu stron na złoty kolor. Po usmażeniu zdejmujemy z patelni i odsączamy z nadmiaru tłuszczu na papierowym ręczniku. Mielone mięso przekładamy do miski, przyprawiamy do smaku solą oraz czarnym pieprzem i dokładnie wyrabiamy. Z mięsnej masy formujemy dwie kule, które następnie spłaszczamy dłonią. Tak przygotowane mięso smażymy na patelni z rozgrzanym olejem z obu stron na złoty kolor po około trzy cztery minuty, w zależności od grubości hamburgerów. Usmażone kotlety odsączamy z nadmiaru tłuszczu na papierowym ręczniku. Na tej samej patelni po kotletach podsmażamy plastry boczku po kilka sekund z obu stron, aż delikatnie się przyrumienią, po czym zdejmujemy z ognia i odsączamy z nadmiaru tłuszczu na papierowym ręczniku. Bułki przekrawamy wzdłuż na pół, po czym wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do temperatury stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i podpiekamy kilka minut. Następnie na każdej dolnej części bułki rozsmarowujemy porcję sosu. Na warstwie sosu umieszczamy kolejno podsmażony ser, plastry boczku, kotleta, porcję sałaty lodowej oraz niewielką ilość prażonej cebulki. Górną część bułki smarujemy sosem i zamykamy nią burgera. Tak przygotowaną kanapkę od razu podajemy. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.